Witajcie kochani na kanale. E, dzisiaj e, chciałam Wam pokazać moich e, ulubieńców maja. E, tutaj troszkę ich mam. E, niektóre będą się e, powtarzać już z ubiegłych miesięcy, a niektóre są e, nowe, więc e, jeżeli chcecie widzieć, co polubiłam, co e, mi się sprawdzało w tym miesiącu, to zapraszam Was e, do oglądania. Pierwszym e, kosmetykiem, e, który, e, którego używałam pierwszy raz, e, który e, spodobał mi się e, i mm, jest e, maska z Avon Care, z olejkiem z awokado i ta maska bardzo po prostu kiedy nałożę tą maskę na moje włosy, czuję właśnie, że ta maska jest. Nakładam ją sobie na końcówki, przyczesuję sobie ją później z nią całe włosy. Po spłukaniu moje włosy są miękkie, fajne, fajnie, fajnie się później rozczesują, już potem nie potrzebuję żadnego preparatu właśnie do rozczesania włosów i na pewno ją kupię po raz kolejny i serdecznie mogę ją Wam polecić. Następnie mam mm, także produkt do włosów. Jest to już następny raz w moich ulubieńcach. Nawilżający spray ułatwiający rozczesywanie włosów. Bardzo dobrze właśnie nawilża moje włosy. Używam go właśnie przed rozczesywaniem, kiedy właśnie jeszcze nie miałam tej maseczki. Moje włosy po użyciu nie wszystkich mask i odżywek na moje włosy dobrze się one rozczesywały i właśnie z tym sprayem e, Bardzo dobrze się rozczesywały. Następnym kosmetykiem jest pierwszy raz w moich ulubieńcach żelowy krem do mycia twarzy z Nivea. Jest on do cery suchej i wrażliwej. Kupiłam go w ciemno, ponieważ go jeszcze wcześniej nie używałam. I mogę powiedzieć, że i tutaj na, na opakowaniu pisze, że głęboko oczyszcza i nawilża. I z tym mogę się zgodzić, ponieważ po umyciu mojej twarzy właśnie tym żelowym kremem moja cera jest fajnie nawilżona, gładka, no i nie czuję takiej suchości po wytarciu jej, jak napra- naprawdę czułam z niektórymi właśnie kosmetykami do mycia twarzy. I, i na pewno Wam go polecam, ponieważ mi się sprawdził, może Wam się też sprawdził, dajcie znać. I na pewno kupię go po raz kolejny, ale także będę testować jeszcze inne. Następnie mam tutaj z Avon True regenerujący, rozświetlający krem do twarzy na noc. Po posmarowaniu mojej twarzy tym kremem, jakbym miała ją nawilżoną i to jest jeden z nielicznych moich kremów, po których twarz mnie nie ściąga, po, po prostu po którym czuję, że ta twarz jest nawilżona, że się nic z nią nie dzieje. Następnie mam też właśnie z Avon True krem do twarzy na dzień. Jest to krem, który nawilża i gładzi. I także właśnie czuję, że moja twarz jest po nim nawilżona i że się także nic z nią nie dzieje. I następny krem i już ostatni, który właśnie polubiłam, jest krem z Nivea. Bardzo E, spodobał mi się i także fajnie nawilża moją twarz. W początku jak go użyłam, od razu po pierwszym e, posmarowaniu mojej twarzy nim, e, bardzo mi się spodobał, dosyć, e, że fajnie nawilża tą twarz. To jeszcze e, ma bardzo ładny zapach i no oczywiście po skończeniu tego kremu będę musiała zamówić po raz kolejny go, ponieważ teraz chyba raczej nie będę umiała się z nim rozstać. Chyba z niego bardzo zadowolona i także mogę go polecić. Następnie mam e, z Eveline Cosmetic e, podkład matujący e, o odcieniu sto jeden Ivory. Tak dosyć niedawno zaczęłam go używać i nie narzekam na niego. E, Ładnie się e, trzyma na mojej twarzy. E, Jakichś licznych przebarwień po mm, całym dniu jego użytkowania. Następ-, następnie mam korektor z Lovely w odcieniu zero jeden Soft. Także używam go niedawno, ponieważ niedawno go zakupiłam w Rossmannie. Bardzo fajnie, korektor ma bardzo fajne krycie. Fajnie dopasowałam sobie, fajnie właśnie sobie dopasowałam jego kolor. I póki co mi się sprawdza. I po jego skończeniu także myślę, że zakupię sobie właśnie takiego samego. I następnym kosmetykiem do makijażu jest, jest baza pod makijaż. Jest ona z Max and More. Kiedyś ją kupiłam w Action. No i tak sobie ją cały czas używam, ale już no niestety mam ją przy końcu. Bardzo dobrze trzymają się na niej cienie i jestem z niej zadowolona. Teraz jak tylko pojadę do Action, oczywiście muszę sobie ją kupić. Teraz sobie zamówiłam inną z e, z Avonu. Będę używać pierwszy raz e, i mam nadzieję, że też mi się sprawdzi, ale ta musi być obowiązkowo. Następnie mam e, bronzer. Bronzer już jest chyba drugi raz w moich e, ulubieńcach, jak nie trzeci, nie pamiętam. Jest on z Max and More, miałam go w kalendarzu adwentowym. Jest on matowy i e, bardzo cieszę się, że go mam. Ma super pigment. Naprawdę e, nie potrzeba go e, zbyt dużo, żeby e, było go po prostu na twarzy widać. E, I mam nadzieję, że w Action będzie, już muszę obczaić tam e, i najlepiej sobie go kupić e, do, w zapas. Następnie mam już e, kolejne opakowanie mm, rozświetlacza. Rozświetlacz jest z Lovely. E, bardzo dobrze wygląda na mojej e, twarzy. Mm, bardzo ładny ma odcień, e, ciepły e, i mm, póki co przywiązałam się do niego i ciężko będzie, żeby go zmienić na inny, e, ale no też trzeba próbować. Niedawno zamówiłam kredkę, e, rozświetlacz w kredce z Avonu i także będę ją próbować, więc może. I następnie mam e, matową z Power Style szesnaście godzin. E, mam ją na ustach. E, tak, jest ona moją ulubioną, naprawdę e, jest ona trwała i to jest e, moja najtrwalsza właśnie do tej pory e, pomadka, którą mam, którą używam. I już mogliście, możecie, już pewnie zauważyliście, że na każdym filmiku e, mam ją na ustach, e, ponieważ ją bardzo lubię, e, ale teraz także będę patrzeć już za innymi kolorami, inne kolory wypróbuję. E, tutaj jeszcze roletkę Inkadence z Avonu. Ma ona bardzo ładny, intensywny zapach, bardzo ją lubię. E, no i także już mam jej niewiele i będę e, także ją zamawiać, ponieważ bardzo, bardzo lubię ten zapach. E, I także ją po raz kolejny kupię.
Mam tutaj także z Avonu yy, spray. Yy, jest to edycja limitowana yy, Perceive yy, Death. Do tej kupiłam go i na opakowaniu było napisane edycja limitowana. Myślę, że jeżeli by był teraz, ma on bardzo ładny zapach, taki intensywny, jak lubię. I myślę, że jeżeli teraz byłby w katalogu, to bym go zakupiła, ale no, na razie go nigdzie nie widziałam. Dajcie, jeżeli wiecie, czy faktycznie będzie, czy może jest, może nie widziałam go. Jestem bardzo ciekawa i to już wszyscy moi ulubieńcy. No troszkę ich było. I dajcie znać, jak Wam się podobał ten filmik. Jeżeli podobał, zostawcie kciuka w górę. Będzie mi bardzo miło. I dziękuję Wam za oglądanie, a także dziękuję Wam za to, że jest nas tutaj już coraz więcej. Dla niektórych może to nie jest za duża liczba, ale ja się bardzo cieszę. Do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!